Razem ze mną trener reprezentacji Igor Milicić. Na początku zapytam, jak się podobało to finałowe starcie?
O, bardzo intensywna koszykówka. E, nawet nie było widać, że to jest trzeci dzień turnieju, co finałowi e, tak naprawdę się należy. E, myślę, że Lublin walczył, póki miał siłę, ale Trefl pokazał swoją jakość, swoją wyższość i zasłużenie wygrywa ten puchar.
Na pewno obserwował pan też swoich reprezentantów. Dzisiaj chyba najlepiej, tak obiektywnie mówiąc, wypadł Jarosław Zyskowski.
Bardzo się cieszę, że dużą rolę ma też Andrzej Pluta, że Michał Kolenda jest e, jeden z głównych zawodników i ma bardzo dużo minut. Natomiast e, Jarek zagrał dzisiaj e, wspaniale w ataku, e, trafiał rzuty i w dużej mierze się przyczynił do wygranej.
Przed nami już niedługo prekwalifikacje. Gramy z Austrią i Szwajcarią. Tego czasu na przygotowanie nie będzie dużo. Ma pan już ułożony plan w głowie?
O, oczywiście dlatego idziemy w, z naszym zamysłem. Ta kadra jest odmładzana, powołujemy nasz, nasze grono najlepszych zawodników cały czas. Szukujemy też małe niespodzianki i, i chcemy dalej w, w takiej atmosferze budować naszych polskich zawodników i przede wszystkim wygrywać.
Będziecie grali na nowym obiekcie, na którym jeszcze nie graliście. Kolejny wspaniały obiekt w naszym kraju. Czy myśli pan, że to będzie miało jakieś znaczenie?
Oczywiście, że tak, bo doszły mnie słuchy, że hala jest wyprzedana, co jest e, dużym plusem i, i ten wynik na Eurobaskecie, ostatnie wyniki kadry w ogóle nie, nie poszły na marne. Także bardzo się cieszę, że w bardzo krótkim czasie ta, ten, ten e, mecz został wyprzedany. Mam nadzieję na gorący doping i, i e, my damy z siebie wszystko, żeby polska koszykarska publiczność była dumna z nas.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście trzymamy kciuki.